Hejka, witajcie we vlogu z przygotowań do Mamma Mia Birthday Party. Jesteśmy już tutaj na wiosce, jak widać dużo zieleni i przestrzeni i mam nadzieję, że tutaj też na dworze uda się mm, te urodziny zorganizować. Nie wiem, jak wyjdzie, bo pogoda jest taka pół na pół, jest chłodniej niż przewidywałam, ale póki co <laughs> nastawiamy się pozytywnie. Tutaj już e, wyciągnęłam lampeczki. Na razie to ich nie będzie widać. Na razie tak naprawdę prowizorycznie tak zawiesiłam. Może jeszcze gdzieś na ścianę zmienię. No i tutaj jeszcze drugie takie cotton ballsy mamy też rozwieszone. Tutaj już mi też balony napompowały chłopaki. Zaraz spróbujemy jakoś to je zmontować fajnie, żeby można było powiesić. Tutaj właśnie z Matim robiliśmy szaszłyki, także zrobione. E, tutaj jeszcze zrobiłam krewetki w takiej zaprawie z sosu sojowego, em, miodu, e, czosnku i jakichś tam przypraw. No i z tego też będą takie mini szaszłyczki z krewetek i z ananasa. Tutaj jeszcze malowałam obraz, dosłownie tak na ostatnią chwilę, bo wcześniej nie miałam weny, ale właśnie chciałam namalować coś takiego, obraz w stylu greckim. I tutaj jeszcze obraz taki drugi, który kiedyś namalowałam, także to też tak powieszę, żeby zrobił się taki klimacik yy, yy, wakacyjny, grecki. No i co? Yy, lecimy dalej, bo jeszcze sporo pracy przed nami. Ciąg dalszy przygotowań. Tutaj mamy ziemniaczki po grecku cytrynowe w takiej zalewie cytrynowej z czosnkiem, z przyprawami. Tutaj takie mini szaszłyczki z krewetką, mm, z ananasem. No i oczywiście klasyka, sałatka grecka. Tutaj się robią cacyczki.
No, co teraz z tym?
Odzywam się już teraz parę dni później po moich urodzinach. Urodziny były naprawdę mega, mega udane, bardzo mi się podobało. E, bałam się, jak wyjdzie z tą pogodą, ale nie było tak źle i właśnie moje takie marzenie o tym, żeby zorganizować e, te urodziny tak w plenerze na dworze zostało zrealizowane, także bardzo, bardzo się cieszę. E, no już w sumie na samym początku, tak jak wystawiliśmy stoły na zewnątrz, rozłożyliśmy na nie białe obrusy i jeszcze zerwaliśmy tam kwiaty takie polne, jak właśnie taki jakby bukiecik powiedzmy postawiliśmy. Mega mi się już wtedy spodobał ten klimat, taka mega prostota, ale typowo taki grecki klimat właśnie. Także to bardzo mi się podobało. No plus jeszcze później wszystkie te niebieskie dodatki, lampeczki, naprawdę robiło to robotę. E, jeśli chodzi o jedzenie, mieliśmy tego dużo, mm, dlatego że ja w sumie sporo, e, no sporo rzeczy zaplanowałam, mm, ale oprócz tego moja mama też e, nakupowała sporo mm, różnych rzeczy i nawet część w sumie nie, nie wystawiliśmy. W pierwszej kolejności no to był tort i tort był w stylu Mamma Mia, czego do końca się nie spodziewałam, bo myślałam, że to będzie taki e, ostatecznie prosty tort, w sensie ja go nie zamawiałam, tylko moja rodzina, a finalnie właśnie wyszedł taki e, bardzo ładny tort e, właśnie w stylu tego e, musicalu Mamma Mia, właśnie z biały z zewnątrz, z tymi greckimi drzwiczkami, także mega robił robotę z toperem, naprawdę robił mega wrażenie. Do tego co do smaku, to smak był pistacjowo-malinowy, również e, bardzo dobry. Później właśnie mieliśmy sporo rzeczy z grilla, grillowane szaszłyki takie, no powiedzmy mięsno-warzywne, oprócz tego cevapici, miałam też grillowane mm, takie szaszłyczki z krewetek i z ananasa. E, Mieliśmy też grillowane pity, pałki z kurczaka, karczek, też grillowane mm, pieczarki. Oprócz tego tradycyjnie oczywiście sałatka grecka, cacyki. Zrobiłam też e, mm, tirakofteri, czyli taką grecką pastę z pieczonej mm, papryki i z fety oraz labnech z podsmażanymi oliwkami. Mieliśmy też baklawę, którą zrobił mój brat.
Aha, i e, ziemniaczki, greckie ziemniaczki cytrynowe w takiej właśnie zalewie cytrynowej z czosnkiem, z rozmarynem bodajże, z jakimiś tam przyprawami, e, które zrobiły, można powiedzieć, taką furorę. Wszyscy się na to rzucili i mówili, że były bardzo dobre. E, także to sporo różnych takich greckich i nie tylko greckich przysmaków. Jeśli chodzi o drinki, no to e, zdecydowałam się zrobić Blue Lagoon, czyli takie drinki z Blue Curacao, dlatego że zależało mi, żeby one były niebieskie, żeby właśnie w ten klimat się wpasowywały. No i myślę, że także wszystkim <laughs> smakowały. Co do imprezy, no to odnośnie pogody, niestety nie było za ciepło, no tak naprawdę w tym roku no pogoda jest jaka jest, maj był słaby, czerwiec też nie jest y, jakiś wybitny, ale no cóż, <laughs> jest jak jest, także jeśli chodzi o właśnie pogodę, to e, byliśmy na dworze i pierwsze, nie wiem, zaczęliśmy gdzieś tak po osiemnastej, więc pierwsze, no nie wiem, tam dwie godziny było ok, później już było chłodno, także e, okrywaliśmy się jakimiś kurtkami, swetrami, mm, ale e, wytrzymaliśmy tak naprawdę do pierwszej w nocy, pomimo właśnie takiej pogody. Później zaświeciliśmy lampeczki, które robiły mega też klimat fajny, no i bardzo, bardzo mi się podobało. E, jestem bardzo zadowolona. Mm, dostałam też w sumie sporo prezentów, no mam ich naprawdę dużo, także e, pokażę je może e, też tutaj. W pierwszej kolejności jeszcze w sumie przed moimi urodzinami od mojego do-, męża dostałam e, torebkę taką z Monari. E, co prawda ja sama ją znalazłam i wybrałam. Miałam też dylemat, dlatego że parę innych torebek właśnie z tej firmy mi się podobało, no i nie umiałam się zdecydować, ale e, finalnie mm, zwróciłam uwagę na to, żeby właśnie ta torebka miała jeszcze taki dłuższy mm, pasek, e, bo sporo miało takich tylko właśnie takie uszy do założenia, a stwierdziłam, że właśnie z takim paskiem będzie to wygodniejsze. No i właśnie jak już dotarła do mnie, to e, bardzo, bardzo mi się spodobało na żywo, chyba jeszcze bardziej niż na stronce. E, no jest taka elegancka. Czar-, e, czarnej w sumie nie miałam, także e, fajnie się zaopatrzyć. No i jest taka elegancka, no bardzo ładna, naprawdę mi się mega podoba. E, Później w kolejnym prezencie dostałam również książkę i cieszę się, że, bo bardzo lubię książki, mało kto mi książki kupuje, e, ale jest to książka, słuchajcie, Anioł życia z Auschwitz.
Także taka, wydaje mi się, że to będzie ciężka książka, smutna, ale ogółem kiedyś jeszcze za czasów studiów w sumie ja sporo książek właśnie takich w tematyce drugiej wojny światowej, obozów koncentracyjnych czytałam, także no to też chętnie przeczytam. Chociaż muszę się psychicznie nastawić. Dostałam też perfumy z Calvina Kleina To You. I na razie ich jeszcze nie otworzyłam, dlatego że mam dużo swoich perfumów pootwieranych, chociaż bardzo mnie kusi, żeby je otworzyć i powąchać, bo ciekawi mnie ten zapach. No ale stwierdziłam, że na razie może, może jeszcze nie, jak zużyję przynajmniej część, to sobie właśnie te perfumy otworzę. Ale już czytałam, jakie tutaj ma nuty zapachowe w internecie i właśnie e, są to takie nuty owocowe, ale, ale jest również tutaj nuta wanilii, także mi się wydaje, że to będzie bardzo ciekawy zapach, właśnie z jednej strony taki orzeźwiający, ale z drugiej strony taki też słodki i trochę otulający, także może to być ciekawa opcja. I e, też ym, wcześniej na to nie zwróciłam w ogóle uwagi, e, bo dostałam też alkohol. Myślałam, no alkohol jak alkohol, e, nie wgłębiałam się w to i dopiero ym, później zobaczyłam, że jest to w ogóle likier dubajski i ja mega lubię dubajską czekoladę. Robiłam też dubajski sernik, w ogóle wszystkie dubajskie rzeczy, jestem fanką, także no ekstra. Później dostałam też taki ładnie opakowany prezencik w niebieskiej kolorystyce, czyli też kolorystyce greckiej, w sumie niebiesko-białej. Mamy tutaj na pierwszy rzut wino, no ale oprócz tego właśnie niebieskie cukierki i cukierki również o smaku dubajskiej czekolady, czyli te takie okrągłe. No a oprócz tego, z tego co tu widzę, jakieś chyba głównie kosmetyki, maseczki, coś w tym stylu. Tak naprawdę kiedy to otworzę, dopiero wtedy się dowiem, ale póki co nie otwieram, bo no pięknie się to prezentuje. I dostałam również taki uroczy um, bukiecik, w sensie koszyczek z kwiatami. No, ślicznie to wygląda. Później dostałam jeszcze bilety wstępu dla dwojga do parku wodnego, więc też bardzo fajnie, tylko niestety w takim terminie, który nie do końca mi pasuje, więc mam nadzieję, że może uda się to przełożyć, bo chciałabym skorzystać, ale No nie wiem, jak z tym wyjdzie, ale fajnie. No i dostałam też coś, o czym wspominałam i co chciałam, czyli skarpetki górskie, w sensie w gór, do chodzenia w górach z wełną merinosa i muszę je otworzyć. O, idealnie. Mi się marzyły właśnie takie z rysunkami gór, no i przepiękne dostałam. Przydadzą się, bo dosłownie za chwilę jedziemy w góry i na pewno gdzieś tam latem w góry, w góry będziemy chodzić, także no dwie takie pary skarpetek. Fajnie, no bo takie skarpetki górskie właśnie, one są dosyć drogie, powiedzmy, w sensie, nie wiem, no samej by mi się pewnie nie chciało ich kupować, bo stwierdziłabym, że to zbędny wydatek, ale e, wiadomo, na prezent to zawsze jakoś tak inaczej to działa. Dostałam również w sumie coś słodkiego, e, metaksę, czyli grecki trunek i, e, i pieniądze. No i jeszcze dzisiaj byłam się spotkać z moją przyjaciółką, dlatego że całkiem niedawno wypuścili spektakle w jednym z teatrów, w którym, do którego chodziłyśmy. Spektakle zarówno warsztatowe, czyli takie, na których ja już kiedyś byłam, właśnie chyba w lutym bodajże. I w tym teatrze um, są takie szkolenia, w sensie przeprowadzone są warsztaty, gdzie właśnie um, szkolą się aktorzy, w sensie tacy amatorzy po prostu aktorzy i potem na sam koniec właśnie wystawiany jest spektakl. I również teraz się właśnie chyba skończyły te warsztaty i właśnie cała, cały poprzedni bodajże tydzień um, były właśnie sztuki warsztatowe. Fajne jest to, bo te bilety są wówczas tanie, więc w sumie w, w zeszłym tygodniu niestety za bardzo nie miałam czasu, ale jeszcze w tym tygodniu chyba ze dwa spektakle były, więc akurat udało nam się załapać na dzisiejszy i była to Awantura w Chioggi, e, czyli taka sztuka teatralna, która ma już niespełna dwieście lat i właśnie akcja rozgrywa się we Włoszech. Także już z takim też wakacyjnym klimatem bardzo się cieszę, bo właśnie tak wypadał ten spektakl blisko moich urodzin, także można powiedzieć, że jeszcze takie miałam urodzinowe wyjście, bardzo fajnie. No i moja przyjaciółka też dała mi prezent i po prostu zaszalała z tym prezentem. Dostałam tak tutaj voucher do restauracji sushi, z czego bardzo się cieszę, no bo ja kocham sushi, także bardzo jestem z tego powodu szczęśliwa.
Do tego taką ciekawą, nietypową również torebkę. E, Tutaj z takim jednym paskiem, takim grubszym, kwiatowym, także no idealna właśnie na, na wiosnę, na lato. Ciekawy właśnie ma tutaj ten splot. A oprócz tego jest do tej torebki również taki drugi pasek. Już tutaj bardziej taki elegancki, cieńszy. Więc no całkiem ciekawa, ładna. No i <laughs> w tej torebce się krył jeszcze jeden prezent. W ogóle mm, bym go dzisiaj chyba nie odkryła. Tutaj ta moja przyjaciółka powiedziała mi, że na tyle jednego z prezentów jest grawer i ja w ogóle szukałam gdzieś po tyle tej torebki, pomyślałam, że tutaj, ale w środku tej torebki krył się też prezent i, i jest to bransoletka z motywem górskim. Nie wiem, czy to widać do końca. No i właśnie tutaj z tyłu jest grawer, a jest tu wygrawerowana właśnie data mojego urodzenia. No i do tego jeszcze coś na słodko, czyli merci, także naprawdę w tym roku prezentów mam sporo, myślę. I to był naprawdę ostatnio bardzo, bardzo e, przyjemny czas. Zarówno te urodziny, przygotowywania do tych urodzin w klimacie Mamma Mia, e, same te urodziny, dzisiejsze wyjście do teatru, no naprawdę mega, mega e, przyjemny czas.